Za to w tym beat.
Bezrobotny, lecz obrotny, moja pasja to jest hustling. Hobby to pisać zwrotki, kiedy jadę coś załatwić. Płatności nie przez Trustly, uzupełniam wynalazki. Widzę psa, to nie jest mastiff, się przykitrał do meganki. Tu złudzenie optika, policja nie tyka. To Fata Morgana, policja jebana. A twój ziomek się wyświetla jak L E D, zwykły łeb. Zgaszę go jak pet. A?
A cs, kurwo jeba, a cs, a cs, kurwa człowiek.
On by chciał być jak my, się pozuje na takiego, się pucuje, pokazuje, przynajmniej przypał na niego spłynie. Także dla mnie C jest, ale prawdziwy wilk pokazuje późno kły. Już za późno, by zmienić życia styl. Staję vis-a-vis z konsekwencją i karmą. Nic tu nie ma za darmo, to jest Dolina hardcore, temat kopie jak Larson. Temat kopie jak górnik, kiedyś założę kurnik, a w nim wszystkie te kurwy. Jestem dziwny i trudny, a ty ślepy i marny. Także do mnie nie gadaj, jak cię system już stłamsił. Puh. Obrotne manewry jak po rondach. Kurwy chciały wyciągać po